P L zero dziewięćdziesiąt cztery, dwudziesty czwarty rok, szesnaście pięćdziesiąt osiem, ciemny samczyk. W tym momencie ma do spierzenia sześć piór. Jest to gołąb z czwartego lęgu. Gołąbek średniej wielkości, o dobrej równowadze, krótkim przedramieniu. Dziadkiem tego gołębia ze strony ojca jest go, nasz najlepszy gołąb rozpłodowy Cavendish oraz w rodowodzie ze strony ojca występuje Basso czy Boliwia. Boliwia była to samica lotowa, która była trzy razy jedynkę miała na oddział. Matką jest dziewięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt osiem. Jest to samica po dwóch oryginalnych gołębiach od Hardy Krugera. Matka w rodowodzie ma trzykrotnie Black Powera oraz Black Pearl. Więc tutaj gołąbek góra nasza linia, na dół gołębie Hardy Krugera. Gołąbek bardzo przyjemny, polecam.